Cześć, dziś opowiem Wam o słówku rigorous. Rigorous znaczy rygorystyczny. No wszyscy wiecie, co znaczy rygorystyczny, ale co ciekawe, rigorous będzie znaczyło też dokładny, skrupulatny. Rigorous. Na przykład rigorous tests for the employees, czyli takie dokładne testy dla pracowników. Może też znaczyć rygorystyczne, czyli jakieś rygorystyczne przepisy, to znaczy takie bardzo surowe, więc to słówko ma dwa znaczenia. Pamiętajcie o tym. Rigorous. Bardzo często używamy słowa strict, natomiast rigorous w wielu wypadkach, takich właśnie jeżeli chodzi o rygorystyczny, będzie dobrym synonimem. Zapraszam na moją stronę, jeżeli chcecie uczyć się ze mną, link jest na dole. Zapraszam na Instagrama, żebyście mogli mieć ze mną bliższy kontakt. Możecie tam zadać mi pytanie, na które odpowiem w jednym z kolejnych śniadań z Winiarską, a tymczasem do zobaczenia już jutro. Cześć!